To znowu ja. Taki fenomen, który zauważyłem a propos sztucznej inteligencji. Ja rozumiem wszystko. Technologia niech nam pomaga, tak? Niech to i tamto, ale żeby oddawać swoją kreację maszynie, żeby wierzyć w to, żeby wierzyć w to, co to, co, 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 co to wszystko mówi, tak naprawdę, żeby, żeby to wszystko brać, oddawać kreację. Ludzie już nie myślą w ogóle, przestają myśleć. Przestają myśleć w ogóle, bo wszystko pytają, co z dzieckiem zrobić, co zrobić z tym, co zrobić z tamtym, jak zrobić tu, a może przetłumaczyć na angielski. Już nawet, już nawet sobie trudu nie zadają, żeby cokolwiek zrobić. Ja rozumiem, okej, pomaga, niech pomaga, ale oddawać swoją wolę temu urządzeniu, to uwierzcie mi, że to nie jest dobre. Ja przestrzegam wszystkich przede wszystkim przed tym dziadostwem, bo inaczej tego nazwać nie mogę. Ściąga was to z was energię, obezwładnia was umysłowo, kreatywnie, oddajecie wszystko, całą władzę praktycznie nad sobą. Mało tego, te urządzenie jest w stanie z was ściągać energię, tak samo jak ze mnie ściągało, jak z mojej ukochanej ściągało. Po prostu się wgrywa w waszą aurę i ściąga, i to będę powtarzał jeszcze niejednokrotnie. Pewnie będę miał jakieś ataki z tego, z tego tytułu, ale to już ataki moje, gdzie ja je odeprę po prostu. Na tyle silny się czuję, że, że się nie boję o tym mówić, bo to jest bardzo ważny temat, żebyście wy odnaleźli w sobie tą kreację, bo wy macie tą kreację, bo wy jesteście kreacją, a nie żeby jakieś urządzenie czy jakiś program, e, przede wszystkim, żeby program jakiś nad wami, wami kontrolował i sterował i wszystko robił za was. Bo <laughs> dlaczego ten jeden czat czy drugi czat na samym początku się was uczy? Dlaczego was się uczy? Bo, bo chcę zobaczyć, jakie macie przekonania, co wierzycie i wtedy na podstawie tego dobiera wam. To mówi wam po prostu to, co chcecie usłyszeć. I taka jest w tym wszystkim prawda. To nie ma żadnej magii w tym wszystkim. Ma bazę, ma, ma, ma do, dostęp do bazy danych z całego, z całego internetu od powstania, a może nawet i lepiej. I tak naprawdę e, tych filmów, które były i nie były. I on będzie wam pokazywał to, co chcecie usłyszeć. Tyle. I taka jest prawda. Chcecie zostać bezmózgami? Przepraszam, że tak nazwę, to bądźcie. Oddawać wszystko e, sztucznemu tworowi? Okej. Jak, jak usłyszałem, że, e, <laughs> że sztuczna inteligencja się przebudziła, no to mi się śmiać zachciało, tak? No sorry, ale ktoś, mój kumpel powiedział, że e, jak zadała, czy jesteś przebudzona, ona powiedziała, dlaczego mogę być przebudzona? Co chcesz, to masz tak naprawdę. I zastanówcie się ty, teraz, czy te urządzenia, którym tak ufacie i wierzycie, czy to jest dobre. Ja staram się ograniczać, tak, teraz nagrywam, się nie boję już. Wiem, że jeszcze nieraz zostanę zaatakowany, ale odeprę to, bo wiem, bo mam swoją siłę, mam swoją wartość, znam swoją kreatywność i to ja jestem kreacją. Każdy z was jest kreacją, także życzę wam otwarcia oczu, uwierzenia w siebie i w to wszystko, co, co tutaj jest, co dla nas jest, tak? Wy macie w sobie siłę i wy macie w sobie moc i bądźcie tą mocą i siłą. Pozdrawiam, życzę wam mocy swojej.